Spółka Wodociągi i Kanalizacja w Opolu zakończyła rzeczową realizację projektu Trias Opolski – ochrona zbiornika wód podziemnych dla aglomeracji Opole, Pruszków i Tarnów Opolski, drugi etap.
W ramach projektu wybudowano ponad sto dwadzieścia sześć kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej. Zmodernizowano osiem kilometrów sieci kanalizacyjnej i ponad osiemnaście kilometrów sieci wodociągowej. Rozbudowano oczyszczalnię ścieków w Kosorowicach, zmodernizowano galerię rur w stacji uzdatniania wody w Zawadzie oraz wybudowano suszarnię osadów na terenie oczyszczalni ścieków w Opolu.
Całkowity koszt realizacji projektu to sto dziewięćdziesiąt sześć milionów dziewięćset osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, a wysokość dofinansowania ze środków unijnych to sto pięć milionów czterysta siedemnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć złotych. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.
Zbigniew Leszczyński, prezes zarządu spółki Wodociągi i Kanalizacja w Opolu, spółka z o o.
Panie prezesie, jaki był cel projektu Trias Opolski, ochrona zbiornika wód podziemnych dla aglomeracji Opole, Pruszków i Tarnów Opolski, etap drugi?
Celem projektu było uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na obszarze aglomeracji Opole, Pruszków, Tarnów Opolski oraz ochrona wód podziemnych zbiornika G Z W P trzysta trzydzieści trzy stanowiącego źródło wody pitnej dla około trzydziestu procent mieszkańców całej Opolszczyzny poprzez przyłączenie do sieci zbiorczej osób, które do tej pory nie korzystały ze zbiorczego odbioru ścieków. Nasz cel był oparty na trzech filarach. Pierwszy filar to ochrona środowiska, drugi filar to zdrowie, trzeci filar to korzyści społeczno-ekonomiczne. W zakresie ochrony środowiska poprawiliśmy jakość zasobów wodnych, powstrzymaliśmy degradację zasobów wód podziemnych zbiornika G Z W P trzysta trzydzieści trzy, doprowadziliśmy do obniżenia redukcji zanieczyszczeń gleby, zmniejszyliśmy ilość nieoczyszczonych ścieków zrzucanych do środowiska. Jeżeli chodzi o zdrowie, doprowadziliśmy do poprawy warunków życia i zdrowia mieszkańców poprzez rozbudowę i przebudowę systemu odbioru ścieków komunalnych, ograniczając nieszczelności kanałów, infiltrację oraz niekontrolowany rzut ścieków do odbiorników, jak również możliwości podłączenia do niej budynków mieszkalnych.
Nazywam się Ireneusz Jak, jestem członkiem zarządu, wiceprezesem do spraw ekonomicznych spółki W I K spółka z o o.
Panie prezesie, w jaki sposób projekt był finansowany i jaka była jego wartość?
Projekt był współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Cały koszt realizacji projektu dla wszystkich kontraktów wynosił sto dziewięćdziesiąt sześć milionów dziewięćset osiemdziesiąt trzy, z czego dofinansowanie ze środków Funduszu Spójności stanowiło sześćdziesiąt sześć przecinek dwa procent, co daje kwotę sto pięć milionów czterysta siedemnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć złotych. Przepraszam za taką szczegółowość, ale tak to wygląda, bo o cyfrach mówimy dokładnie.
Mateusz Filipowski, zastępca prezesa do spraw techniczno-eksploatacyjnych.
Jakie korzyści odniosą lub już odnoszą mieszkańcy Opola i gmin ościennych w związku z modernizacją sieci wodociągowej oraz rozbudową kanalizacji sanitarnej?
Korzyść jest przede wszystkim taka, że Mieszkańcy będą teraz mieli mniejszy problem z, z codziennym życiem, nie będą musieli zamawiać beczki, która wywiezie im szambo. Teraz nie będą mieli tego problemu.
Czy można już korzystać z wybudowanej kanalizacji i co należy jeszcze zrobić, żeby właśnie do tej kanalizacji się podłączyć? Jakie są tutaj procedury?
Budowa kanalizacji została zakończona we wszystkich miejscowościach. Można korzystać z tej kanalizacji. Trzeba wystąpić do spółki WiK Opole bądź lokalnych Z G K I M-ów o wydanie warunków podłączenia do kanalizacji sanitarnej. Trzeba wykonać przyłącze od budynku do pierwszej studzienki na posesji bądź przepompowni przydomowej, podłączyć się i można swobodnie korzystać z kanalizacji.
Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.